Reszta po prostu przed nim ucieka i robi jakieś zadania.
Ta, ta, ta.
Obstawiam, że takim jest mniej więcej geneza.
O, Bladii, chyba w to grałeś, że już masz tyle
O, Bladii już
No.
informacji.
ćwiczy nieobrony
Kurde, jestem po
Ja obstawiam, że
morawniki.
prostu mądry.
Bladii będzie potworem.
Grałem w Robloxa w tej samej edycji.
To jest wyjadacz, ja też <laughs> grałem niestety.
Patrzcie, cutscenka.
Uuu, ale cutscenka.
O, tak zawsze się, zawsze się zaczyna właśnie.
No, straszna gra.
No.
Co jest?
Ale, ej,
Świnia!
O, jestem
przestraszyliście się?
O, jestem survivorem.
survivorem. John...
Przestraszyliście się?
John...
Bo ja się mega przestraszyłem.
Tak.
O, ja też jestem.
O!
Ej, ty, ej, to Karitsonie, to jesteś ty.
Ale kozak!
Dobra.
Nie, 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 ja też jestem survivorem.
Chodź, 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 ty mały
Ej, klucz trzeba.
Jak to otworzyć?
gałganie. Poczekaj, bo coś tu zasłania.
Ej, ale to zajebiście wygląda.
Ej, tu mam jakieś drzwi.
No i fajna, no podoba mi się.
No fajne to jest.
Ej, jak śmiesznie tymi girami zarzuca.
Ej, Bi, grasz przez dwie sekundy, nie możesz wiedzieć, że jest fajne.
Ale <laughs> jak to nie mogę
Ty!
Duck Game było też fajne.
wiedzieć? O, masz niebieski ten.
Duck Game też było super, a
Tutaj, tu, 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 tu,
Tutaj,
w nie
tu.
E
graliśmy w
tutaj, tutaj.
się otwiera, E się otwiera.
to w ogóle.
O kurde, no nie zamykajcie mi tu drzwi.
Dobra,
O,
Szybko.
chodź, Karitsonie.
świnia!
A! Nie, no nie wierzę, umarłem w pierwszej kolejności, bo się na mnie wjebała.
Dobra, biegnij, biegnij, biegnij. Mamy tu coś?
Kurwa mać.
<laughs>
Widziałem ją.
O, ma... A, nie, nie mamy tego.
Chodźcie! Chrum, chrum, chrum.
O, mamy te... Chodźcie tutaj, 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 e, można użyć.
Zostaw mnie, co ty mnie ruszasz? Zostaw mnie.
Chodź, użyj tutaj, użyj tutaj, no, no, no.
Kurde, a dobra, nie będę cię ruszać. Yy, a ty
O kurde.
Ej, tu trzeba znaleźć przedmioty.
widzisz mnie jako duszka?
No, trzeba znajdywać przedmioty po prostu i
Ło!
Chrum, chrum.
przechodzić dalej. Dobra.
Ej, tu masz...
O, mam cię!
Ej, ty widzisz ducha?
Chodź.
Ty widzisz ducha?
A, nie przejdziemy tędy, ale coś się musiało
Nie, nie widzę.
Aaaa!
odblokować. Gdzieś tam z tyłu.
Jakie to jest straszne.
O kurde, on tu leje.
Chrumciu, chrumciu.
No a co ty myślałeś?
On tam leje, uciekaj.
Ale, ale ten...
Goni!
No, no, no,
Chodź tu, chrum, chrum.
Dobra, dawaj, zobaczymy jak zabija ci.
drzwika, drzwika. O nie, pułapka! Co tu robi pułapka?
O nie! Nie!
A, widzisz.
O nie!
Nie!
Nara! Nie, zostaw nas!
Rozmnóżmy się! O nie, nie ma wyjścia!
Co? O! <laughs> O nie!
O, a masz.
Spierdzielam stąd!
No niestety, A B, nie, nie za dobry jesteś graczem, zauważyłem.
I walł mnie. No, I B.
Uciekam!
No.
Kici, kici.
Ja cię kręcę, jakby co, to pobiegł tu w lewo.
O!
Tu, tu w lewo, e, Junior.
Ej, klucze.
Uspokój się!
Ale pułapka dobra była, nie?
No, pułapkę to rozegrałeś perfekcyjnie.
Ty, ale świnia jest szybsza od nas.
No tak, no tak jak w D B D, no.
Trzeba mu drzwi zamykać. O!
No, po prostu, bo tutaj
Zielony klucz znalazłem. O nie!
O, o,
tu się nie...
Świnia to...
o, o, o.
O nie!
A on dłużej drzwi otwiera.
O, tutaj.
Nie, normalnie otwiera.
Ej, a świnia widzi przez ściany? On, ty widzisz przez ściany, Junior?
Nie, nie widzę.
A widzisz.
O nie!
Ale was zrobi na cacy, ale cię ma już.
No, widzisz, widzisz.
Ale cię ma teraz.
O nie!
Tam wchodź, wchodź tam.
A jak się wchodzi?
Ty,
Czym?
No chyba e.
chyba ma cooldown, wiesz? To chyba ma cooldown.
Aaa!
Ale go zabił.
No i mnie walł.
No, niezwykle.
Jeszcze, czekaj, czy, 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 czy ktoś mi wlazł w pułapkę? Jeszcze ktoś... A, jeszcze Gorni gdzieś żyje.
Tak, ja ci przecież... No.
Tak, naj, najpotężniejszy widz.
Zostaw mnie.
O, ty, da się coś mu robić.
Dobra, nie, nie paraliżujcie go, niech się ta runda zakończy, bo ja chcę zrestartować.
Dobrze.
<laughs>
I patrz, jak się striggerował.
Rozjuszył się.
Nie stanujcie go już na razie.
A można stunować normalnie? O,
Można.
No, spacją.
można.
Oj, oj, oj.
O nie! O
No to
Uuu.
nie!
<laughs>
koniec.
A gdzie, gdzie on się? On się teleportował w ogóle.
Ale on się, on się wkurzył.
Nie, on...
Ty, kurczę, ale gdzie są te klucze?
A, bo widzisz, bo to są skróty.
Ja te klucze nie widziałem nigdzie.
Ja miałem zielony klucz. Znalazłem, znalazłem już w tych, tych skrzynkach.
Nie, no bo musisz...
A w
Musisz szukać.
No, no, no.
skrzynkach, dobra, dobra, to jest skrzynkach.
Dobra, Gorni, poddaj się, zacznijmy jeszcze raz, bo jesteś i tak sam tylko.
<laughs>
<laughs>
Gorni, poddaj się.
Nie no, niech walczy.
Do walki stań.
Uuuu. O!
O, znalazł.
<laughs> Zamknął mu drzwi. O nie!
A masz, pierwsza
Dobra.
<laughs>
wygrana.
Ogarnie, jaki kochany się poddał.
Zacznijmy, musimy, musi, e, musimy zacząć jeszcze raz w takim razie, bo
Od
Ale
tutaj było, była pewna
nowa.
łatwo z wami.
nierówność, była pewna nierówność, tak powiem, obstawiam.
Łatwo
Co tu
Ty, ale to tutaj
z wami,
mamy?
nie trzeba
frajerzy.
Stun duration slow, dobra.
tego. Nie trzeba udawać, kto jest kim.
No weź e, po prostu zwolnij tego, zwolnij Piggy.
Co zwolnij? Dobrze było.
Eee...
Nie, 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 było ciężko dla nas.
Czemu to jest wszędzie item, item shop podpisany?
Bo wy musicie, wiecie, wiesz, tam,
No się zlagowało.
To jest mapa, może być.
tam są te przejścia, inne rzeczy.
<laughs> Zaraz, zaraz Junior zobaczysz po drugiej stronie.
Ej, ja mam wszędzie pod, ej, ja mam wszędzie podpisane item shop, item shop.
No właśnie, zobaczysz. No my też mamy, ale no to jest...
Skąd ja wiem? Nie wiem, która to jest, y, y, która to jest szybkość Piggy niby?
Jest taki... Pierwszej, pierwszej, pierwsze to jest y, Field of View Speed to jest do Survivora chyba, a drugie jest do Piggy, wiesz?
Tak, drugie jest efektu.
E, dobra, coś zmieniamy czy zostawiamy?
A nie, czekaj, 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 nie, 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 bo tutaj jest Range Build Up Speed, czyli pierwsze jest dla Piggy, a drugie jest dla
No to... Tak, tak,
Nie,
Survivora.
tak, no.
dobra, prędkość ma taką samą, czyli jednak my źle biegaliśmy, bo mamy razem po sto, czyli jebać, ready.
No. Ja, po, ja, znaczy wiesz, wy mogliście próbować biegać, a ja po prostu biegałem przed siebie, nie, żeby was dogonić jak
No dobra, no to startujmy.
Tak, tak, tak.
najszybciej.
Dobra, dobra, to spróbujmy.
Dobra.
A że masz po prostu spory zasięg zabicia, więc jakby...
A jak się wchodzi do tych, tych wentów i tak dalej?
Spacją chyba albo, albo E.
Nie wiem, ja nie mogłem. Może jak trzymasz itemek, to chyba nie możesz.
Wszystkie rzeczy masz chyba po prawej w rogu napisane, co możesz robić.
Jest napisane, no.
O nie.
O nie!
O nie, znowu wchodzimy do tego strasznego domu.
Straszne światło.
Nie, teraz chyba do innego wchodzimy, to nie jest ten sam.
Da, oczywiście, to inne.
O nie, jest jeszcze inna świnia, taka z ośmiornicami.
O nie!
You are survivor.
Ulepszona świnia.
A, to, bo to ja jestem! <laughs>
O nie! O to...
Tylko nie on!
Zostaw nas, A B.
Zamykajcie drzwi za sobą.
I, i, jak się zamyka?
A raz wstanę i nie będzie tak łatwo.
Tu się przeszuku-, i tu się przeszukuje, tak?
<laughs>
O, i coś podnosisz i jak, i co? I pomaga to.
Witaj! <laughs> Witaj, Gorni! Jesteś w pułapce!
Tutaj otwieraj, dobra, dawaj.
Zamknij, zamknij.
Tak, to tak.
Zrobiłem coś!
Nie przejdę.
Ej, tu jest niebieski klucz. Chodźcie, chodźcie z powrotem.
<laughs> Dzień dobry, witam serdecznie!
Dobra, zawijamy
<laughs>
Ej, nie mogłem wejść.
się stąd.
A,
Za mną, za mną, za mną, za
Dobra, jest
jak ktoś jest w środku, to
mną.
cooldown.
nie możesz wejść. Jak ktoś jest w tym, tym, to nie możesz
Tu jest klucz.
No, no, no.
wejść.
Weź, bo ja już mam jeden.
A jak się strzela z tego gówna?
A nie wiem, jak się strzela, nie mam pojęcia.
Można strzelać z tego ja podobno jakoś.
Jak ty go stu... O, dobra.
Podobno, bo mam taki, mam karabin maszynowy. Jak się z tego strzela?
Nie będziesz się ruszał.
Uspokój się, Junior.
No.
Nie, będę ci przeszkadzał.
Ej, o co chodzi z tą rurą?
Aha! O nie, stosunował mnie.
No kurczę, się nie da przejść.
Na bok.
Aha! Ojej!
Mówcie, gdzie jest.
Wracaj tu! Wracaj do Gorni!
O, mam czarny klucz.
Jesteś w pułapce!
Nigdy mi nie uciekniesz!
O co chodzi? Aha, to trzeba zamontować po prostu.
Ciekawe, jakie pułapki sobie wziąłeś.
Uma.
A! Właśnie muszę używać tych pułapek. A! A, da!
<laughs>
Orwał go.
A, dobrze! Muszę te pułapki używać.
Dawaj, stunujemy dziada.
O!
A, takie masz pułapki.
No, mam pułapki fajne.
Tak, ktoś wie, jak się strzela?
No właśnie, nikt tego nie wie. Nikt tego nie wie, nikt tego nie odkrył.
Chyba, nie wiem, spacja chyba, ale nie jestem pewien, bo jest use item na spację. Ale nie wiadomo, czy to działa.
Ale pułapek rozstawił.
No kurde.
No, da się jakoś strzelać, ale nikt tego jeszcze nie, nie odkrył.
O, new
Dobra,
Search for
objective
coś zrobiłem.
Fire.
zrobiliście.
Zrobili pierwsze zadanie.
Ale jestem kotakiem. Trzy już zrobiłem.
O kurde, on już idzie.
Teraz musicie chyba jakiś kibel przepchać z tego, co widzę.
No jest jakiś ten.
A, bo pierwsze zadanie to zawory były.
Chyba tylko dwa razy można stunować.
Aha!
Dobra, kurwa, za rogu wyskoczył. Za rogu wyskoczył, nic się nie dało zrobić. A ty nas słyszysz? A jak tak randomowo?
Aha!
Ty tak randomowo biegasz.
Po jakimś czasie dostaję, dostaję jakiś ten, e, że po prostu prowadzi mnie zapach do najbliższej osoby.
Dobra, wiem, jak już to działa.
Ja nie wiem, czy to nie jest kwestia zestunowania cię, wiesz?
A...
Możliwe, możliwe. O, i teraz na przykład mam właśnie to, że poczułem kogoś.
Oj, czuję cię, uciekaj.
Kurwa.
A, chodź tutaj!
Nigdy go nie złapiesz.
<laughs> Jeszcze mnie stunuje.
Niestety nie ma łatwo.
A on chyba po stunie dostaje tego rage'a.
No.
Możliwe.
A, czyli go trzeba w dobrym momencie stunować po prostu. Ej, karigoda, uważaj, bo już jest u ciebie.
Tu? A!
Ej, zestunowałem cię!
<laughs>
Ej, stuna dostałeś, no.
Ale on, stun jest chyba z opóźnieniem, wiecie? On nie jest tak
No.
Ale ja nie mogłem strzelić.
odrazowy.
Musiałem być w takiej odległości strzelać.
Ej, to dziwne. Kurde, ta świnia jest za dobra. Trzeba ją trochę znerfić.
No, chyba trzeba znerfić, no.
Dobra, czyli pierwsze to jest...
Może fi... Mm... Czekaj, a Cures Rage?
Yy, może Field of View chociażby zmniejszyć, no na pewno.
A czy wiesz co, weź zmniejsz Cures Rage duration na jeden, bo to jest chyba ta kwestia...
No, trzeba poszukać dobrych ustawień. Ale widzę, że chyba znowu ta sama mapa.
Może jest tylko jedna jednak.
No, może.
Może środek jest inny po prostu.
A może też tak być.
No właśnie, może itemki się nie zmieniają. Nie wiadomo.
O nie.
I róbcie te zadanka.
O nie!
To znowu ona! You are
No
Dobra.
Survivor!
Survivor!
oczywiście, że ja będę w takiej sytuacji.
Dobra, nie przejmuj
Żegnaj.
<laughs> Dobra, i tak
się.
O, jest inna mapa!
pewnie wygrasz.
Nie, nowa mapa, nowy objective.
O, jest inna mapa.
Co to jest do podno- Co to jest?
Uuu, ale super.
To jakieś deski trzeba znaleźć. Znajdź jakieś gówno. Takie jest zadanie główne.
Oj. Znajdź jakieś gówno, takie zadanie główne. A, zielony tam był. Czekaj, chodź, chodź. Kto, kto jest to?
Zielony jest y, obok.
No, no, no,
Tutaj jest, tutaj
Dobra,
dawaj.
jest zielony. Oj, tutaj.
pilnujcie się.
A to nie ten.
A, nie, to nie ten, bo to jest
O kurwa, wlazłem
Dzień
z koniczynką.
prosto na siebie, serio?
dobry, witam pana serdecznie.
Ej, co jest? Nie mogę przez to przejść. Dobra.
A, tu nie ma wyjścia.
No, trzeba wejść do środka. On gdzieś tutaj może się respić, więc uwaga.
Ty, inną, po inną.
Czyli co, mówicie, że mop trzeba, co teraz trzeba
A to nie...
Nie ma
znaleźć?
A tutaj da...
O, jak się wystraszyłem.
ruszania się.
O, tutaj się po prostu przechodzi.
Ja pierdzielę. O chuj, uciekaj, spierdalaj.
O kurde.
O.
Chodź tu! Chodź tu, gnoju!
Nie ma!
Trochę się cykam.
Nie dla świni kiełbasa ta.
Stunek poszedł jest.
Nie dla świni kiełbasa. Dobra, idę.
Puszczaj! Do widzenia!
Dzień dobry. O! Tutaj trzeba prze...
Takie do widzenia, zaraz zobaczymy kupca trąbkę do pierdzenia!
O.
O, czy on tu, czy on tu idzie?
O, do widzenia! Nie, co?
Aj, aj, aj. Nie da się wylurować, bo to w range'a masz, wiesz?
Dobra.
No, no, no. A, dobra.
Eee, o, niebieski klucz masz. Niebieski chyba był tam na wejść.
A szkoda, wydaje mi się, że ten hit powinien być takim jakby skillshotem, że nie, nie wali dookoła, tylko
Da się czegoś przykucnąć?
Ale to nie jest tak.
Chyba nie.
To było całkiem le...
Czekaj, niebieski tu gdzieś był, mi się wydaje. O chuj, o chuj, o chuj!
Hm.
Ale wy nie mówcie o chuj, o chuj, o chuj, bo on was nie widzi, ma mniejszy range.
A, to tak.
<laughs> Ale was słyszę, jak tupiecie!
O
Jestem trochę
O nie.
nie!
O nie!
O nie!
zesrany, powiem wam.
O nie! <laughs> Nie wiem, jak stąd uciec.
Ale żeś się zrobił.
<laughs>
Nie.
Powiem wam, że ta gra nie jest taka prosta wbrew pozorom, bo jest
Ale da
O, nie jest ani trochę.
strasznie dużo.
się, da się chować fajnie, bo masz range ograniczony, nie?
No trzeba się nauczyć po prostu.
I rage.
Dobrze, stunek poszedł znakomicie.
<laughs> Ale on rage'a dostał. Jak go stunujesz, to on dostaje rage'a.
<laughs> To za dużo jest to stół.
Żegnaj.
Ale widzisz, to jesteś szybszy wtedy.
Ale my możemy tylko dwa razy ci zestunować każdy.
<laughs>
Ale nie marnujmy tak tych stunów może, bo on tylko dwa razy może
No, w sumie tak.
Nie, no wcale nie marnujecie.
Nie, kupujemy czas.
Nie marnujemy stunów, to jest wszystko obliczone.
<laughs>
Nigdy się nie ruszysz, Karigoda.
Cześć Nastia, jak mi minął dzień? No, w sumie nic ciekawego się nie działo. Co tutaj chodzi? No, trzeba robić obiektywy różne, no.
Zaraz cię dorwę, gnojku.
Uważają.
Ale uciekł.
uciekł.
A, taktycznie, co nie?
A ty nie przejdziesz.
Ile jest osób? Dwie?
<laughs> Ale znowu uciekł.
Ale go zrobił
Ale robi.
A, <laughs>
pięknie! Oj, oj.
O cholera.
tylko ty w trójkę zostaliście.
Weź trójkę, panie.
Trójkę, panie.
Trójkę, trójkę wybierz, panie.
Ej, to jest tym
Uff, ale adrenalina, ja nie
No to masz wejście.
żółtym.
mogę w ogóle komentować tej gry, bo tak się stresuję.
Ej, Bloody. O, tutaj masz przepychacz. Tu masz przepychacz.
Tu masz przepychacz.
Gdzie jest przepychacz?
No. Tutaj, tutaj. A nie, on nas nie widzi. Tam, a nie widzisz rip?
Tutaj, a
Nie widzisz.
Ja nie wiem, gdzie jest tutaj.
tutaj
O, wziął.
A, ukryty.
gdzie jest grób na grobie. O,
No, na grobie.
A to wziął jakiś gałgan, wziął.
i możesz teraz przepchać. Uwaga, uwaga, nie ten, nie ten,
No chyba Gorni wziął. <laughs> Ale wyrąbał się!
nie. <laughs>
Złapię cię! Chodź tu, gnoju!
O nie, nie ma jak uciec!
Chodź do wuja, wuja po wuja!
<laughs> O nie! Ale ucieka! O, <laughs> dał
O!
Nie, obrany!
radę!
<laughs> Tak mu zamknął na ryju.
Dał radę. <laughs> Ale co robi?
Stunujcie, stunujcie, jak
Ale go robi
O nie, to jest,
macie.
dobrze, uciekaj!
to jest ślepy zaułek! O nie, o nie, o nie, zapomnę!
Mam cię!
A, wkurzony.
Nie no, nawet znerfiona świnia jest mocna.
Nie tup tak głośno.
No i tak, jak, i tak znerfiona świnia i tak jest mocna, nie?
Ajajaj. Ale Bladeusz coś zrobił.
No, jeszcze szowelkę musi znaleźć.
No.
Szoferka? Przecież to jest chyba nie do znalezienia taka szofera.
No.
A nie, jest, jest tutaj.
No, nie da się tego znaleźć.
Dobra, potrzebny ci niebieski klucz.
Ty popatrz, no.
Niebieski klucz ci jest potrzebny, taki jasny
No to on...
Chodź, ja ci dam niebieski klucz.
niebieski.
Ja mam tutaj, ho!
Ale on cię nie widzi.
On jako...
Zaraz go zobaczę.
Gdzie on kurwa jest?
No właśnie, gdzie jest?
Nie, nie interesujcie się tak.
A. Już
No ale my,
Jestem tam, gdzie jestem.
wiem, gdzie jest.
my ci chcemy pomóc.
No ale...
No, ja słyszę tego świniacza.
Ej, ale...
Jak będziecie chcieli mu pomóc, to przy okazji będzie go...
On cię...
Znaczy Karigoda będzie słyszał.
Nieprawda, nie będzie wcale. Karigoda zatkaj uszy.
Nie, wcale. <laughs> Ale spora nawet ta mapa.
No, spora jest.
Oj.
Ty, co to nie to?
Ej, co jakiś czas się umiejętność odblokowuje?
Masz dobry klucz.
Oj, idzie. Idzie, idzie, bladii.
No widzę przecież.
No nie!
Pa, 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 jak cię zrobię, uwaga!
Dobrze, dobrze.
<laughs> O nie, on będzie miał rage'a, uciekaj!
A tam jest pułapka!
Ale, ale on przeszedł obok! <laughs>
Dobry klucz masz.
Ładnie.
A czemu powiedziałeś A B?
Teraz
No bo i tak by widział, jakby wpadł.
No tak, no ale to wiesz.
teraz na gó- Nie, tu, tu, tu nie te drzwi.
To tu, panie moje, jest takie głośne, że nic nie słyszę.
No
<laughs>
Dobrze idziesz, bladii.
niestety, nikt nie mówił, że jest łatwiej. Dobrze idzie?
Dobrze, bladii. Teraz skręć w prawo, w prawo, w prawo.
O, w dół, w dół, w dół, w dół.
Oj, dobra, idzie tutaj.
O kurwa, uciekaj. Ale tu.
O chuj, ale pech.
Ale widział to, widział to.
Ślepa uliczka, koniec gry.
<laughs> Nie!
Kurde, nie dało rady, nie dało rady.
Bo tu młotek jest potrzebny, żeby to rozwalić.
Ślepa uliczka to była. No. Ajajaj, jakiś młotek, srotek.
A miałem pecha
Ja się
Ciężko.
w pierwszej minucie
kręcę.
Ready.
trafiłem.
Jaka ta gra jest ciężka.
No, bieg mi do pokoju.
Poczekajcie chwilkę, ja tylko pójdę sobie po nie?
Może jeszcze, jeszcze trochę znerfimy tam Piggy.
Nie no, było już chyba optymalnie, czy nie?
Myślę, że już było lepiej, ale zobaczymy może za parę gierek jeszcze, bo...
No, no, no.
Jest strasznie to, strasznie jest O P to, co ja was wyczuwam.
No.
Mhm, no, ja bym to...
No właśnie, czy nie?
A da się to wyłączyć w ogóle?
No. O, wiesz, co na pewno można zwiększyć? Fire range, fire range w stun, w stun gun.
No.
Bo to ja strzelałem i był strasznie słaby range. Żeby z większej odległości dało się tym stunem strzelić.
O, no, z tego
Aha,
Masz to?
telepu.
a to jest u kogo?
Tak, tak.
A, tak, tak, tak.
Gdzie to się zwiększa?
To jest na samym dole prawie, przy Items and Traps.
Bo ja nie mam i ten, ja ci tłumaczę,
Ostatnie, ostatnie,
Ja już jestem jak...
że...
ostatnie z tych kwadrat, z prostokątów. Masz napisy stun gun?
Do quality cooldown i tele teleport speed?
Macie, macie,
Yy, jeszcze, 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 gdzie to jest?
Znaczy quantity.
jak macie teleport trap, to w tej, w tej kategorii, tylko na samym
Teleport speed? Nie mam
Nie mamy kategorii.
dole.
kategorii, no ile razy ci tłumaczę?
No ale widzisz, że jest napisany, masz kwadrat, prostokącik, nie?
Jaki prostokącik?
No tam, gdzie masz napisane ten,
Teleport speed jest.
no tak, a wyżej jest slow trap, a wyżej jest stun trap, a wyżej jest stun gun.
Cool.
To tutaj.
No jest, jest, jest.
Jaki stungan?
No wyżej.
Jest duration, po prostu. No, twój ostatni pasek, bladii, na górze. Nie, stój.
Zjedź na sam dół, zjedź na sam dół.
Jestem na samym dole, no.
Masz teleport speed.
Tak.
Cooldown.
Cooldown.
Quantity.
Tak.
Slow strength.
I wyżej jest teleport trap, czy nie?
Tak. No nie.
Slow strength.
No.
A teleport trap też nie widzisz, no dobra.
Slow duration.
Quantity i potem stun duration. I to masz zwiększyć.
No jest.
Tak?
No, no to trzeba było tego.
Nie.
Ile to zwiększyć?
Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to.
Czekaj, nie to, następne chyba.
To wyżej, to wyżej.
To quantity.
To.
To wyżej i tam fire range zwiększ.
A, to to, dobra.
Okej, czyli to jest do strzelania, tak?
Tak, stun może, no long, to będzie git, żeby po prostu łatwiej było strzelić z tej broni, bo jest za...
No, żeby z daleka to
Tak.
No, wtedy będzie prościej przeżyć.
strzelić.
Dobra, ready go.
Chociaż trzy i pół to z kolei bardzo długo będzie ten, no ale dobra, damy radę.
No dobra, zobaczymy.
Może jak się nosi, jak się nosi pistolet, się nie da nosić
Dawaj, wszyscy ready.
Gorni?
innych.
Dobra.
No w sumie tak, jak masz pistolet, nie masz innych rzeczy, nie?
Więc albo bezpieczeństwo.
No jo, jo, jo.
Albo próbujesz przejść grę. <laughs> Albo jedna osoba po prostu biega z drugą.
Tego chodzimy kółkami, no.
Jeden ma stun guna, a drugi ma rzecz.
A jak się używa tego stungana?
Spacją się strzela, tylko musisz mieć, musi być niedaleko prosiak.
Jeszcze nikt nie wie.
I on automatycznie strzela wtedy?
Yy, nie no, chyba trafię, nie, bo jeszcze nie miałem okazji.
Dobra, Survivor.
W sensie, ja stałem przodem, ale chyba
Dobra, lecimy.
Uuu.
nie trzeba stać przodem.
Kto jest, kto tym razem jest?
Uuu, ja jestem.
O, Patmas jest. O, tutaj się odradza, więc uwaga.
Wszyscy byli, oprócz mnie.
Zamykajcie drzwi ze sobą najlepiej.
O, jest stun gun. Dobra, warto mieć. Uwaga, bo on tu zaraz wy... O kurwa! Jak tego użyć?
O, dzień doberek!
O!
Co on tu
Użyłem od razu! <laughs> Ja pierdzielę.
Mówcie, w której części jest, po lewej, po prawo.
Po prawej.
Po prawej był.
Dobra, ja mam tutaj ten.
Siema. To macie tu coś?
Jak powiem, spierdoliłem
Klucz.
O, macie sporo tego, dobrze.
stamtąd. Jest w kuchni, jest tutaj.
No, spierdzielamy.
Dzień doberek!
Elo, elo.
A jak się bije świnią swoją drogą?
Niestety ta świnia jest potężniejsza niż mogłoby nam się wydawać.
Zamykaj drzwi, zamykaj drzwi, dzióbek.
A jak już jest zużyty, to nie można drugi raz.
Stungan tu jest, stungan tu jest.
Jest tutaj, uciekajcie!
Jak raz jest... A chuj! O nie! Nie, złapał mnie! Nie wiem, który to ty!
Niestety, eybi.
Żegnaj, zielonowłosy.
Nie wiedziałem...
Popełniłeś błąd.
Nie wiedziałem, który to ty. I musimy ogarnąć.
Nie no, Piggy jest charakterystyczna, ona wiesz.
Ale...
O, cholera jasna!
Piggy jest charakterystyczna, Ipson.
<laughs>
No dobra, ale mówię o tobie, jak wyglądasz.
Ciężko, żebyś nie rozpoznał. No czerwone włosy mam, jak możesz nie wiedzieć?
Nie, tu go nie stunuj, nie stunuj go tu.
Czerwone włosy masz? Nie, ale ja raz mogę. No, niech ma raz.
Po cholerę tutaj, żeby tylko szybciej biegł.
Ale się wkurzył! O kurde.
O,
Teraz
Teraz by się
cholera!
go zas-
przydało. O,
Ale on teraz
O, dobrze.
teraz.
będzie miał rage'a.
Dobry stun wleciał.
Czekajcie, czekaj, czekajcie.
O.
On ma rage'a teraz, idzie do was. Dobra, stunuję go.
Dobra, czekaj, stunuję!
Ja już stunowałem, zestunowałem.
Ej, ja nie mogę znaleźć tu żadnych tych.
O nie, o nie! Dawaj, stunuj!
Nie ten przycisk. Nie ten przycisk.
O nie. Dobrze.
No ty!
<laughs> Ale on jest wkurzony!
Ale się rozjuszył.
Rozjuszył się fest.
O, jestem bardzo rozjuszony.
Ej, ja tu nic nie mogę znaleźć. Gdzie tu są do cholery jakieś rzeczy, no?
No, po drugiej części może budynku.
Jak tu nic nie ma? Może to?
Przejrzyj, ci, co nie żyją, sobie przejrzyjcie mapę przy okazji.
Jak się prze przegląda mapę? Po prostu.
No, w sensie, <laughs> ci, co nie żyją, to żeby sobie polatali.
No, ja na bokach, Bladi.
<laughs> Pod M masz mapę.
O, dzień dobry! Wracaj
No tutaj...
Aaa!
tu!
Aaa!
No nie!
Pomocy!
Idę, idę!
<laughs>
Nie mogę, nie mogę!
Ja czekaj, ja też go nie mogę zestunować.
Stunujcie go! Nie wytrzymam!
O nie! Dawaj, zamykaj drzwi! Nie mogę go stunować już!
O, dwóch tu jest!
O nie! Ale dobra.
Co?
Nie stuna.
Nie mogę! Nie mogę!
Uciekaj!
Stunujcie go!
Uciekaj, nie możemy!
Nie! Aaa!
W końcu go dopadł.
<laughs> Dobra, panie
Nie dało rady.
Ojej.
ostatni, gdzie jesteś?
Nie no, masakra, tu nic nie można znaleźć na tej mapie.
Ja już zostałem tylko ja? Co ty gadasz?
Chyba tak. Nie wiem, czy też jakby jej, jej nie trzeba jeszcze spina troszeczkę zmniejszyć.
O, tu było do otwarcia.
No, ja bym, ja bym Piggy zmniejszył trochę speeda.
Eee, być może.
Żeby, żeby miała ten. W sensie, że było tak jak, jak po uderzeniu, bo tu wiesz.
Jak przeszedł!
O.
O nie, no i dupa, ajajaj!
Bo w D B D, w D B D masz ten plus, że wiesz, jak cię uderzy, to masz większego speeda przez chwilę,
O, ty...
Tak, tak, tak.
nie?
No i masz przede
A gdzie tu
A tutaj od razu
wszystkim dwa
teleportuje?
giniesz, więc trzeba mieć przewagę raczej.
życia, no. A to może zróbmy tak, nie da się ustawić, żeby było dwa życia? O nie, już nie przejdzie.
Eee, nie mogę wejść drugi raz, kurwa, serio?
Nie, chyba nie.
W sumie to by było spoko, jakby można dwa życia mieć, no.
No, no, no.
No. Albo żeby cię gdzieś tutaj wieszała na haku.
Aktualnie jest bardzo trudne. No, ja czekam na tego Probe Knighta. Probe Knight wydaje się zajebisty.
Ktoś jeszcze żyje.
A, chyba Gorni jeszcze żyje.
A, ty, faktycznie.
<laughs> A ty, ten już stwierdził, że wygrał.
Ty, ja, bo ja przestałem wyganiać.
Uciekaj, Gorni, masz mastuna, uciekaj, spierdzielaj, zamykaj mu wszystkie drzwi po drodze.
Nie zamykaj.
<laughs> Nie zamykaj.
Dobrze.
Dobra, zgubił go. Trzeba się po prostu ukrywać.
Ja w ogóle zapomniałem, ja w ogóle zapomniałem o tych teleportach, że są przecież. Co nie?
<laughs>
Że tymi teleportami można jeszcze się poruszać.
To ja nie wiedziałem, że to tak daleko przerzuca.
No, no, no.
No.
No może przerzucać daleko. Właśnie to jest coś takiego.
Tylko że one też są, tylko że nie można ich cały czas używać, to one są też y, czasowe.
No tak, tak, tak. Dobra, to tymi teleportami jest...
Znaczy to dużo upraszcza.
A co się wchodzi? Spacją się wchodzi?
Mm, E chyba się wchodzi,
E, e chyba.
Okej.
no.
Czyli spacja E i R.
Te...
Mm.
Gdzie go tepnął ten teleport od
<laughs> Nigdy się nie dowiesz.
Na inną mapę.
Dokładnie tak.
O, zawijaj.
<laughs> Ale się te...
Czego, czego to nosi na głowie?
<laughs> Wracaj tu.
Bo lubi.
<laughs>
Patrzcie, jaka tutaj ten, zadziorna gra.
Ej, tu w prawo masz ten.
<laughs> Ten w prawo masz ten, no to miał.
<laughs> Ale uciekł mu.
<laughs>
Piłka.
<laughs> A i uciekł mu w tym przejściu. Dobrze.
Kurczę, robi go jak chce, co nie?
O kurde, no bez kitu, Gorni.
No, zrobił to.
To Gorni, nie?
No, ogar-, ktoś tu widzę, ktoś tu widzę ogarnia
Tak, to jest Gorni, tylko przeżył.
Oj, oj, oj.
grę od podszewki.
Wracaj tu, Gorni. Oj, czuję
Ty, ale tu się
O nie!
cię!
ten.
<laughs>
Ajajaj.
Oj, oj, oj.
Aj, to czucie jest strasznie O P.
Ej, ale obczajcie, później się chyba te deski rozwala i tam jest jakiś jeszcze
Beków na moje warcie.
Tak, tak. Tam
ten, save i tak dalej.
Tak, jeszcze szowerki inne.
ogólnie, żeby wygrać, musisz tam chyba ten most naprawić i wtedy uciec.
Ej, dobra, dajcie mi zagrać, dajcie mi zagrać, bo
Nie, do świni ile się da.
Ale to nie jest nasza decyzja, jak to będzie.
jeszcze... No ja, ale już każdy był, no to mi chodzi właśnie.
No, jest losowo chyba.
Ale to nie jest nasza decyzja, no to jest randomowe, wygrał.
No ale... <laughs> No właśnie, to jest losowe, nie wiem czy wiesz.
No to...
Ale to da się zmienić
No dlatego,
Nie, w sumie jeśli,
chyba.
dlatego
jeśli bardzo
A.
mówię...
chcesz, da się zrobić, żebyś ty był.
No
Wyłącz
Bladii sobie
właśnie
u samej góry.
ustawił.
dlatego mówię, dajcie mi teraz zagrać po prostu, no.
No dobra, no to graj, no proszę.
Wyłącz to, wyłącz to u samej
No.
Ale znerf świnie jeszcze, bladii, zanim zagrasz.
góry, zobaczymy, jak to działa.
Co mówisz?
Znerf świnię, właśnie.
Jeszcze ją znerf jakoś.
Nie usłyszałem, nie słyszę co
Nie wiem, bieganie czy coś daj
Musisz ją
mówisz, co?
ciszej.
znerfić.
Nie, nie, i była dobrze.
Ciszej się nie da.
Nie no.
Dobra, to po następnej, jak już wszyscy zagrają po razie, to po następnej już ustawimy takie mocniejsze resety.
Dobra. Dobra.
Albo buffy na survivorów.
Albo tak.
O, no w sumie to będzie chyba lepsze.
No, wiadomo, że w Robloxie byłoby lepsza wersja jest, no, wszyscy to wiedzą.
Nie, no w Robloxie jest słabsza, ta jest lepsza według mnie, dużo lepsza.
Nie, no błagam cię, Roblox jest super.
To, to wygląda...
No.
No, ciekawe kto będzie tym infektem teraz.
No, ciekawe, nie?
Nie wiadomo. Ja pierwszy raz gram, więc musicie tutaj ten, jakiś szacuneczek.
Ojej!
No,
O nie,
Gdzie tu się
survivor.
Survivor, ciekawe.
wybiera puła-, gdzie tu się wybiera pułapki czy coś?
Skoczę ci zaraz.
No, na początku będziesz wybierał.
I ogólnie tam, gdzie jest
A on...
A.
świnia, macie
Kol...
O,
zaznaczone tym.
To jest
tutaj jest, tutaj będzie, tutaj będzie, tutaj będzie,
Dobra.
kolejna nowa mapa?
jakby co.
Tej mapy chyba też jeszcze nie było.
No, ja coś tutaj mam.
No, nowa mapa, dokładnie.
O, ja łączę kabelki.
O, o, ja z tobą chodzę. Witam
Dobra, chodź.
I nagle
kolego.
Dzień dobry.
pojawił się on.
O nie!
O, o.
Potężny świniacz.
Tu jest ten. O nie, on tu idzie. Dobra, spokojnie. O nie, o nie.
Słyszę was!
Cyk! Paralizatorem!
Tym razem ci się udało, ale nie na długo.
Nie. O nie!
No nie, dawaj.
Ha, ha, ha!
O nie!
Dobra, to jest ochroniarz. To nie, to nie wyjście.
Ha, ha, ha! Chodźcie tu!
Dobra, chodź, biegamy.
Chodźcie tu! Czas na waszą śmierć!
O! O! Nie! <laughs> O nie!
Idealnie, pułapka nastawiona na Eybiego! Ha, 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 ha.
O nie, nie byłem w stanie jej wyminąć.
Wiedziałem, że pułapki na...
Ty, ale tutaj nie ma żadnych tych kluczy, żeby znaleźć.
Ja już, ja już jedno naprawiłem.
Są, są. Był jeden klucz, zielony taki.
A, bo my mamy teraz na, mamy naprawiać te te.
O kurwa.
Naprawione.
Witam.
No nie możemy tu we dwóch zostać.
Spokojnie, zestunowałem. Poczekajcie. Bladeusz jest wkurzony.
Oj, sorry.
Ale się rozjuszyłem!
Ej, tu nie ma jak przejść nigdzie.
Rozjuszony Bladeusz.
No.
Klucz.
Uwaga!
Co się dzieje, jak wejdę w pułapkę? O.
Dobra, zestunowałem, uciekaj!
Ja mam klucz jakiś.
Weź to, czekaj.
Ale jak ty często możesz stonować, co
Klucz, klucz tam jest na zewnątrz.
Ja mogę tylko dwa razy na grę stunować, więc już więcej cię nie zestunuję.
nie?
Nie tu.
O, tu jest ten. Trzeba znaleźć, gdzie to trzeba zrobić zadanko.
Tu też nie.
Jeszcze jedno gdzieś powinno być.
Tu jest jedno do, już się zrobione.
Ha, ha, ha!
Dobrze, uciekaj.
Ha! Chodź tu, gałganie!
O nie. No się nie zestunuję. O nie, pułapka, nie udało się przejść obok.
Ha, ha, ha! Nie tym razem, nie ze świnią blade.
Ale te pułapki są O P.
O, tu jest do naprawienia! Ma ktoś to?
Gdzie? Gdzie?
Nie trzeba nic zmienić, to się po prostu naprawia.
A, dobra, to nie wiedziałem. Myślałem, że to czymś trzeba.
Kurde, bela.
Switch the flippers. A to wiem, gdzie jest flipper.
Dobra, ja jedną zrobiłem.
Potężny Bladeusz was szuka!
A, to, o której ja myślałem.
<laughs> Szuka!
Nigdy nas nie znajdzie.
Szukam was!
Sprawdzałeś tutaj, czy coś jest?
O, nie ze
Zestunowany.
Ja mam jeden.
mną te numery.
Został paralizatorem. O, jaki wkurwiony biegnie!
O nie. Może na pułapkę.
Minąłem, minąłem.
Mam drugi.
Jeszcze jeden gdzieś.
O nie!
Dobra, to wszystko.
Da, następny obiektyw.
Co teraz?
Ej,
Teraz jakiś
Safe
ale jest,
save.
jakiś.
ale jest wielka mapa, jest w końcu fair ten pojedynek.
Nie no, tam to też była duża.
Eee, jest nie fair, bo jest duża mapa.
<laughs> Jak się tepnął!
No.
Gdzie wy klucze znajd- Gdzie wy klucze znajdowaliście?
<laughs> No możesz znaleźć albo w tych pudełkach, albo po prostu
No.
Ale właśnie tutaj nie znalazłem żadnego pudełka, wiesz?
leżące. A, no to tutaj ja po prostu znalazłem po taki leżący na ziemi.
Oho, oho.
To jest już switchnięte, do tego nie switchniesz.
O, o, wyczuwa mnie.
Czekaj. Ty, a ta broń to może...
Bladii jak się wczuł.
<laughs> Nie tym razem, byczku, nie ze świnką.
Gdzie tu jeszcze można? Nie wiem, gdzie tu iść. Może tu?
Ej, ja wiem, gdzie, ja wiem, gdzie
<laughs>
<laughs>
miga.
Oj.
Ktoś, kto jest łysy?
To ci się udało,
Kto jest łysy i
Kurde.
ale
zastunowany?
Junior.
niedługo będziesz
Kurde.
Ej, tutaj te drzwi, te drzwi po lewej, te drzwi po lewej, Junior.
mój!
Tu coś miga.
<laughs> Jak się kręcą.
<laughs> Te dwa strzały są w tych, tych.
<laughs>
O, o!
No dobrze, zrobiliście kolejny obiektyw. Teraz trzeba znaleźć shovel. Musicie znaleźć łopaty, żeby sobie walnąć w łeb.
O, dobra. Wyczuwam kogoś. Ta.
<laughs> Bladeusz wyczuciel.
Pewno nie wyczuwałeś.
No i co to się stało? A, dobra.
Bladii swoje stopy wyczuwa. Jak mu śmierdzą. O nie! Ej, stuna dałem, cholera.
Ajajaj.
Nie tym
Wiem, ale
Nie
razem.
z tym.
zdążyłeś, bo to chwilę trwa, zanim wejdzie stun.
Kurczę, nie spodziewałem się, że to będzie.
No.
A, dobra.
Kto jeszcze został przy życiu?
Kurczę, straszne to jest, pomimo, że taki świniak, to straszy.
No.
Ty, musisz to przekopać, tak?
No jak cię złapie.
To co jest tutaj?
Kto jeszcze został?
Stresujące, jak za tobą biegnie.
Nie interesuj się. O nie, biegnie. Nie mogę zestunować.
Ale wszedł. <laughs> Wejszył.
Czekaj, zamknij drzwi.
O, idealnie.
Stunuj go, stunuj go.
Dostał stuna.
Ale uciekaj do jakiejś przejścia. O nie!
O nie, o nie!
Ale wpadł w niego! O nie! O nie!
Chodź tu!
No nie ma szans.
<laughs>
Nie idź.
O, o jak kręci!
Patrz na pułapkę.
<laughs> Jak ucieka!
Patrz na ręce, ja cię kręcę.
Dobra.
No, tym razem ci się udało, ale zaraz cię dorwę!
Dostał.
O nie, nie przejdziesz!
O cholera.
Mogę się od razu
<laughs>
To jest zbugowane.
wejść.
Nie zdążyłeś!
Nie, po prostu nie, nie
Nie trzeba
To
Nie, to jest
trafiłeś.
nic klikać, nie,
bug.
ścianę tylko, wiesz?
To była kwestia buga.
Ej, tylko
nie trzeba nic klikać, trzeba po prostu wejść w to.
No, no, no.
Nie, no ja musiałem spację klikać, żeby wejść.
Nie, no trzeba kliknąć, trzeba kliknąć.
U mnie, u mnie nie trzeba było, ja po prostu klikłem.
Dobra, to możemy ją znerfić, ale...
No tak.
Nie, no.
Kurwa, ej, może...
Ej, to bugi, to bugi.
Nie, w sensie teraz już nie było tak źle.